Hej, ludziska, tutaj Blacka, to jest oczywiście Feerko Games. Czyli aktualnie najlepsza seria z Minecrafta na tym kanale. Bo jest to najciekawiej, najzabawniej, ogólnie najfajniej. Uuu, wait a second, co to będzie? To będzie stajnia, prawda? Tak, to jest stajnia. Na lajcie powinniśmy jakoś dać radę. To by mogło być z pół bloków, ale to się strasznie trudno buduje wtedy. Okej, więc mniej więcej tak. Tutaj było jedno, tutaj było drugie. Pyk. Nah, małe lagi. No niestety. Aha, i dzisiaj może być troszeczkę trudniej, jeśli chodzi o, o ilość osób do grania, no bo jest dość wcześnie. Bardzo wcześnie. Okej, jeszcze tutaj troszkę, tutaj troszkę, tutaj troszkę. I jest gites. Jest gites, będzie dobrze. Ech, raz, dwa. Pyk, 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 pyk. A, prawie. Ale wątpię, żeby ktoś miał więcej. Tu jest mało, tu jest źle, tu jest mało i źle. No ogólnie to... O! To mnie wkurza, że się czasami baguje ten obraz. Okej, tu jest tak, tu jest tak, tu jest wystający nosek, a tu się zaczyna. Okej. Robiłem coś takiego. Na początek. Potem druga warstwa. Nalajcie. A tu, tu i tu. Kolejna warstwa. A jeszcze jedna warstwa. Już taka pełna. Okej, teraz tu jakieś te, teges, teges. Zaraz zobaczymy, czy to jest dobrze. Nie wiem, nie znam się. Tu mam być czarne, a tam potem miało być białe i nowo. Same diglety wyszły. No kurna, no diglety. A to jest w ogóle takie dziwne. Okej. Tutaj mamy... Mhm. Na dole czerwony. Skupię się na tym. On ma tutaj dwa. Raz, dwa. I tutaj potem teges. Potem jest teges. Jakoś tak mniej więcej. Okej. Potem jest tutaj górka. Zgaduję, że to jakoś tak wygląda. Potem do góry. I ten grzyb.
Zrobię tak, żeby był przynajmniej troszeczkę symetrycznie, bo zapewne on był symetryczny, tylko gdzieś się potem jakoś zaginał i tak dalej. Eee, myślę, że nie będzie tragedii. No, było coś gorszego. Eee, a tutaj mamy za to coś bardzo łatwego i przyjemnego. Czemu by nie? Żółte w tą stronę, tu jest zwykłe H. Okej. Pyk, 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 pyk. Teraz pyk, pyk. I żółte w tą stronę. Chyba tak. A tu jest zwykły z czerwonym, czyli pyk, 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 pyk. Jeszcze pyk i pyk. I tutaj był też w tą stronę. Raz i dwa. I teraz tak, tu jeden, tu drugi, tu jeden, tu drugi. I coś spaprałem. Nie wiem co, ale coś spaprałem. Zobaczymy zaraz. O, zrobił perfekta. No to G G. Bo coś spaprałem, ale nie wiem co. Aha, flagi były w drugą stronę. No dobra, popełniłem mały błąd. Trudno, bywa. Dzisiaj już nie jest taki super idealny dzień, ale zobaczymy. Może za chwilę będzie. Kto wie? Zaczekamy, zacze- dwie osoby, serio, cała reszta wyszła i sobie postanowiła zrobić osobną grę. Ej, idioci, dobra. A, jedynka i tutaj mamy Evolution. Wszyscy poszli na Evolution. Niech będzie, Evolution. Taki już standard, żeby było najpierw Speed Builders, potem Evolution, a potem znowu Speed Builders. Dzisiaj grałem również w Crazy Wallsy i szczerze mówiąc to nie jest złe i to też by się mogło nadawać na odcinek i to nawet fajna zabawa. Shit. Sprint się nie włączył. Trudno, i tak i tak zostało jeszcze trzydzieści sekund do startu i będzie dobrze. No. siedem osób, jest dobrze. Mam już siódmy level. Czy ktoś ma podobny level? Ktoś ma szósty level. No, gonią. Powoli gonią. I to wcale nie jest tak, że maniaczy tu przez parę godzin dziennie. Nie. O kimś mówią, że ma fly. Mhm, ciekawe gdzie. Poza tym co daje fly w tej grze? Wątpię, żeby cokolwiek dawał. Wow! Ale mnie mocno skosił. Skubany.
Dobra, mam. Teraz sobie zaraz odpoczniemy. Fuck you! No i kupię gówno. <sighs> Podchodzi pałąk i dumny z siebie. Byle bić, byle bić. Nieważne kogo, nieważne za co. Ważne, żeby bić. Bęk. W solówce mnie raczej nikt nie powinien poskładać, więc jest gites. O, tam jeden ucieka. Czy ja go ściągnąłem, czy on się sam ściągnął? What the fuck? Okej. Sprytna ucieczka. I ewoluujemy w Blaze'a. Troszkę to dzisiaj potrwało. Ta muzyka jest za wolna. Ta muzyka, która jest w tle, jest za cicha i za wolna. Potrzebuję jakiejś dobrej, mocnej muzyki. Poszukam. To jest zbyt szybki serwer, żeby było tak nalajcie powoli, poza tym Speed Builders i Evolution, no. Chociaż jedna rzecz, która by miała coś związanego z wolnym tempem. Halo, no raczej nie. Halo, panowie, wam się chyba coś trochę w główkach poprzewracało, jeśli myślicie, że mnie tutaj w ten sposób dobijecie. No chodź tu, chodź tu jak taki mądry. Chodź tu, pajączku. I kurna, jeszcze golem się przyczepił. A idź, dziadu. Okej. Postanowił odpuścić. Z- za dużo. O, pasek mi się zrealizował. No dość pechowo. Dawaj, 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 dawaj. Jest! Ha, nie jestem jedyny na drugim poziomie. Jest jeszcze ktoś, więc trzeba się śpieszyć. Pajączek. Już, już, już może być teraz ciężko. Ale damy radę. Zapewne damy radę, więc powolutku. Tędy. Chodź tu. Ej, no nie bijemy z takiej ilości kratek. Halo, halo. No hacks, chamie. No i mnie zabił. Skubany. Dobra, jest tu ktokolwiek? Czy to był przed chwilą jakiś blaze, czy coś? Nie zauważyłem. Nevermind. O, tam się blaze topi. Pięknie, jakbym mógł mu tylko zadać jakiś jeden damage albo dwa.
O, już ktoś jest creeperem! Sweet! Ej! Z takiej ilości kratek się po prostu nie da bić, więc halo? Policja antyhaksowa? Nie lubię bicia na pięć kratek, bo dużo ludzi właśnie używa tego zacanego haka i to jest takie... Mm, nubem być i dalej bić. Okej, mam cię. Teraz tego. Ej, what the fuck? Gościu, what the fuck? Eee. Kocham cheaty. Po prostu... Mm. Wcześniej to nie było aż tylu ludzi, którzy są tępymi pałąkami i nie umieją nic zrobić bez haksów. A teraz są. Tępe pałąki. Umrzyj. Będę biegał i rzucał granaty. No oczywiście. Pajęczynka. Siema. No jeszcze pająk na speedzie mnie teraz dorwie, no bo on, każdy pająk ma speeda jeden, więc ma większą prędkość poruszania się. Gdzie jesteś, śmieciu? Muszę cię dorwać i zamordować. A już jest ktoś na czwartym levelu. No spoko. Oczywiście on zaraz przejdzie na piąty, nikt go nie zauważy. <laughs> O, druga osoba na czwartym levelu. A ja nie mogę, nie, nie, w ogóle. Bo Creeper to jest najgorsza rzecz, jaka jest ever i on... Go trzeba mordować. No, what the fuck? Sraj się, dziadu. I co tak dużo masz tych... No. Przez to! Przez to, naprawdę. Jakiś cieć wpadł i dumny z siebie. No naprawdę. Are you fucking kidding me? Nie ma slime'ów. Slimy muszą zginąć. Wszystkie slimy muszą zginąć. No, kurczak. Siema. Siema. Ale kurczaka nie zabiję, nie ma mowy. No, już po zabawie. Jeszcze Blaze mnie podpalił zarąbiście. O, zaczęli się bawić w końcu z kurczakiem. Mam szansę, że ewoluuje. Kurczak ma ten jeden mały problem, że on ma strasznie mało życia, ale za to jest na jedną kratkę, nawet na, nie wiem, pół kratki, więc ciężko go trafić. Dobra, mam cię.
Okej. Odpuścił mi. Dobra, wchodzimy na poziom kurczaka, ale już pewnie tamten kurczak kogoś zabił i zdążył ewoluować. Jeśli nie, to, to słabo mu po prostu idzie, bo jest fokus na niego i to taki ostry, że masakra. Dobra, spróbujemy teraz coś ugrać kurczaczkiem. Myślę, że już i tak i tak nie zdążę. Za dużo się dzieje. Ej, what the fuck? To nie jest śmieszne. Skubańcu. No, i gites. Ewo, ewo, evolution jest i, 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 i jestem! G G. Jest! Tak blisko! I tyle osób było kurczakami, to też jest masakra. Że akurat mi się udało. Massacration. Dobra, lobby. Eee, chodźmy sobie... Aha, nie ma nikogo poza Evolution. Dobra, wszyscy grają w Evolution, niech już będzie. Grajmy w Evolution. Halo, halo, o, widzę jednego golema. I ty, ty będziesz mój. Ha! Uciekł na drzewo, no co za... A, frajer. Dziękuję. I ucieka dalej ktoś. No spoko, no widzę, że... Aha, okej, spoko. <laughs> To, to ogólnie było dziwne. Spodziewałbym się, że mnie zacznie bić i będę miał powód do wkurzania się, a tu takie... Okej. Widzę jakiś tryb y, lajtowego życia, czy coś tego typu. Okej, ubijmy go ogniem. Niech płoną obydwoje. A kto spłonie mocniej, ten, ten dostanie po ryju. Znaczy, kto przeżyje spłonięcie. Jakim cudem on się... Aha. Bez niczego, tak po prostu ewoluował. No dobra. Bez w ogóle stania, bez cokolwiek, po prostu na sekundę kucnął i dup! Evolution. Wątpię, żeby były takie haksy, to by musiały być pluginy bardziej. Hmm. Gramy... No właśnie, szybkość jeden, to jest fajny bajer u pająka. Że jest szybszy, on jest zawsze w stanie dogonić kogoś. Jeśli ktoś ma mało życia, no to jest w stanie dojechać.
Okej. Bang. Surprise, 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 surprise. Hello? O, shit, udało mu się. No to teraz sobie pewnie kucnął już. No tak, widzę gwiazdki na dole. Kucnął i ewoluował. Evolution. Tu, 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 tu. Co jest? What the fuck? Nie rzuciłem sobie pod nogi. Nie ma wafla we wsi. Nie, nie ma, nie ma ewolucji. Skubany. Nadziejos. Los Nadziejos. Nadziejos się na palos. Albo Nadziejos go na palos. Niech cierpi. Dobra, i jesteśmy teraz creeperem. Mniam. Będziemy creepciem. Okej, nie jestem jedynym creeperem, już są trzy creepery. Holy shit. W sensie jednym z nich jestem ja, ale... Tak czy siak. O, skubany. Tak mi przykro. Bę! Nara. Trzeba wiedzieć, jak wykorzystywać swoje umiejętności. I ten na przykład nie wie, jak wykorzystać swoje umiejętności. I umiera. Jej. Sweet. Bo bombka ma przede wszystkim funkcję odrzucania i odrzucanie można wykorzystać, żeby odrzucić sobie przeciwnika podczas ewoluowania. Przydatne. Tak samo kurczak może odepchnąć jajkami. Kurczak może odepchnąć jajkami przeciwnika. Ta. Bing. Chodź tu. Creepero? Okej, siema creeperek. Nie wolno bić z pięciu kratek. Pałąku. No, no i... No i weź walcz z kimś, kto bije kurna z pięciu. No nie ma wafla we wsi. Nie ma wafla we wsi. Siema awk. A za awczenie ewolucja. Jest! Ahaha, tak bardzo. Dobra, kurczak, pierwszy kurczak. Jak pięknie. Moje jaja. Moje jaja wygrają. Nie uciekaj przede mną, slajmiku.
Chodź tu. Chodź tu. Dziękuję. I bam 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 bam. G G! Pięknie! Dwa razy pod rząd. Oczywiście. Master of, master of, master of, master. Jeszcze by tak wypadało przynajmniej raz wygrać na tych Speed Buildersach, co nie? A nuż ktoś jest? Jedna osoba. No niestety. W takim razie trudno. Ja już wam dziękuję za oglądanie, zapraszam was do następnych odcinków. No i co no, ode mnie serdeczne bajo!